Siema, w dzisiejszym odcinku postanowiliśmy, że odwiedzimy stację Grawitacja. Spróbuję swoich sił na ściance wspinaczkowej. Zobaczę, jak to wyjdzie, ponieważ nigdy nie byłem na ściance wspinaczkowej, szczególnie na protezach, nie wiem, jak to będzie wyglądało. W środku czeka na mnie jakiś instruktor, który mam nadzieję mi trochę pomoże. No, zostańcie do końca odcinka, na razie.
I need all the wins, yeah.
Ale mnie nosi. Ściana wspinaczkowa w tamtą stronę. Zobaczymy. Dobrze, nie jest dużo.
Jak tam zestresowany?
Nie, będzie git. Tylko żebym nie spadł.
Ostatnio pod filmem, gdzie wchodziłeś na Łysicę, był komentarz, w którym się tam pytał ktoś o to, tak, jak zginasz kolano?
O protezy. No to tutaj mam swoje kolano, to zginam tak naturalnie. A tu mam kolano elektryczne, które no samo się zgina.
Tak, i tą końcówkę przełóż tutaj pod główkę.
Się zakłada uprzężenie.
Wszędzie? Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Uprzęże dla koni. No w sumie jestem takim koniem. Nie do zajebania.
<laughs> Jak tam zestresowany?
Nie, nie czuję stresu. A to przez to, że przez całe życie mi towarzyszy jedno motto.
Nieważne, co robisz, zawsze ma być ogień z kurwami.
Możemy trochę opowiemy o torze i tutaj o Romanie, który jest z nami. Romek. Jest to instruktor, który będzie pomagał mi wejść na górę, to znaczy będzie dawał jakieś wskazówki. Jest to tor chyba taki najprostszy z tych wszystkich możliwych.
Tak, no mówimy, że na ściance mamy drogi wspinaczkowe. Połoga i to jest droga czerwona.
Czerwona droga.
You might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out. You better move, you might get knocked out. Knocked out.
Do tego samego czerwonego, opuścić lewą. Tak, rozluźnić palce. No, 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 nieźle, dobrze, o to chodzi. No, super. Fajnie przyspieszyłeś.
Idzie jakoś?
No.
Idzie jakoś?
Idzie, idzie. Powoli, ale w sumie już jest większość trasy zrobiona.
No dużo za tobą.
Co?
Dużo za tobą.
No i zajebiście.
Jest! Udało się.
Dobrze.
Mam!
Puść chwyty, zawiśnij na linię.
Boję się!
Macie to zobaczyć, że trzymam na linię.
Co tam, Cymi? Wypoczynek?
Mogę tak cały dzień, naprawdę.
Dobra, Cymi, jak tam wrażenia?
No mega, mega się cieszę, że się udało, ale bardzo ciężkie. Nie przypuszczałem, że to jest tak ciężkie, a to dopiero była ściana prosta. A tutaj, jak można, zobaczcie, tutaj są jeszcze pochylę. To jest w ogóle kosmos dla mnie. Naprawdę. Teraz jakaś pizza albo maczek.
No, chyba pizza, chyba pizza.
Chyba pizza, no. Na sportowo musi być dieta. <laughs> Nie? Idziemy do samochodu. Jeszcze na jakąś szamkę pojedziemy. Jeszcze tu wrócę do tej stacji grawitacji, bo tu w sumie spoko jest. Trzeba więcej rzeczy popróbować.